Prowokacja! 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 Prowokacja!
Zawracamy!
Zawracamy!
Nie, za dużo, za dużo jest.
Zawracamy!
Nie, to był zły pomysł.
Ja ci pomogę właśnie.
Ej, ej, ej! Co? Delikatnie. Komu służycie? Co? Co zrobi kolega?
Proszę nas puścić! Proszę media!
Media!
Rozdzielać! Oddzielamy. Radiostacja!
Przepraszam.
Wolność
Uwaga, to policja! Na podstawie przepisów prawa wzywam do zachowania zgodnego z prawem.
Wzywam według artykułu 58!
Niestosowania się do
Odstąpcie od nielegalnych czynów!
zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego.
Jakich przepisów prawa? Jakich przepisów prawa?
Policja nie odpowiada za straty powstałe w mieniu w wyniku użycia
Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić.
Panie pośle,
Proszę się przedstawić.
środków przymusu bezpośredniego.
Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić.
Wzywam do opuszczenia rejonu działań
Pan wydaje polecenie, chcę wiedzieć, kto wzywa.
spokojnie.
Chcę wiedzieć, kto wzywa.
Wyartykułuję swoje.
senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet.
Spokojnie, właśnie spokojnie, chłopcze, spokojnie, dobrze? Bardzo spokojnie. Kto to jest, kto wzywa?
Uwaga, to policja!
Kto wzywa? Kto wzywa?
Na podstawie przepisów prawa wzywam do zachowania zgodnego z prawem.
Jakich przepisów prawa? Jakich przepisów prawa? Jakich przepisów prawa?
W przypadku niestosowania się do poleceń wydawanych przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego.
Jakich przepisów prawa? Kto wzywa? Kto wzywa? Kto wzywa?
Wzywam do opuszczenia rejonu działań policji posłów, senatorów oraz przedstawicieli mediów.
Megafon! Megafon!
Policja nie odpowiada za straty powstałe w mieniu w wyniku użycia środków przymusu bezpośredniego.
Nawołuję pana do przedstawienia się. Kto wzywa? Kto wzywa, na podstawie jakiego prawa? Na podstawie jakiego prawa? Nie ma takich praw Rzeczypospolitej Polskiej, które odbierałyby Polakom wolność zgromadzeń, azyl domowy, prawo do prywatności, prawo do niebycia poddawanym eksperymentom ani procedurom medycznym, których sobie nie życzymy. Wzywam anonimowego policjanta, który do nas przemawia, żeby się przedstawił. Proszę powiedzieć, kto nas wzywa. Kto to taki? Anonimowy panie policjancie, kim pan jest? Proszę się przedstawić. Proszę podać te prawa, na które pan się powołuje. Jakie to prawa są podstawą do waszych bezprawnych działań? Wasi przełożeni wydają wam przestępcze, bezprawne rozkazy. Jest w Polsce wolność zgromadzeń. Jest konstytucyjne prawo do przemieszczania się. Jesteśmy wolnymi ludźmi. Panie policjancie, proszę się przedstawić. Proszę podać te prawa, na które pan się powołuje.
Przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego. Wzywam do opuszczenia rejonu działań policji posłów, senatorów, a także przedstawicieli mediów. Policja nie odpowiada za straty powstałe w
Wszyscy, którzy znaleźli się wewnątrz kordonu.
Uwaga! Tu policja! Proszę o zachowanie spokoju oraz zachowanie zgodne z prawem.
Proszę policję o zachowanie spokoju i zachowania zgodne z prawem.
Proszę o przygotowanie dokumentów tożsamości.
Polakom przysługuje prawo do manifestowania poglądów.
Po wylegitymowaniu wszystkie osoby zostaną zwolnione.
Przysługuje Polakom wolność zgromadzeń, wolność osobista, prawo do prywatności, prawo do niebycia poddawanym eksperymentom medycznym.
Uwaga! Policja informuje. Każdy, kto chce opuścić zgromadzenie, proszony jest o przygotowanie dokumentu tożsamości i podejście do policjantów. Po czynnościach legitymowania zostanie zwolniony. Wzywa się do opuszczenia rejonu działań policji osoby postronne, posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet, a także dziennikarzy, przedstawicieli mediów, kobiety w ciąży.
Na wezwanie policjanta każdy legitymuje się.
Uwaga, uwaga, wszyscy wezwani przez policję do legitymowania się, legitymują się. Proszę nie przyjmować mandatów,
Zwracam się do osób zgromadzonych o zejście z jezdni i przejście na chodniki.
proszę nie unikać legitymowania się. Proszę spokojnie przedstawiać się funkcjonariuszom, którzy was do tego wzywają.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii.
Proszę pytać o podstawę prawną, proszę notować nazwiska funkcjonariuszy.
Osoby łamiące przepisy porządkowe narażają się na odpowiedzialność karną. Chroń siebie i bliskich.
Chroń siebie, policjancie, chroń siebie i swój naród przed zniewoleniem.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii.
Nie ma żadnej epidemii!
Osoby łamiące przepisy porządkowe narażają się na odpowiedzialność karną. Chroń siebie i bliskich.
Proszę, nie mówimy takich rzeczy.
Kochani, zejdźmy w stronę chodnika! A ja przeczytam teraz panom policjantom petycję do polskiego rządu i prezydenta, wszystkich polityków i mediów. Wycofać
Uwaga, uwaga!
Mam do pana prośbę.
Policja informuje.
Niech pan stanie 30 centymetrów wstecz za mną, a nie przede mną.
Mamy stan epidemii. Wzywa się do zakrywania ust i nosa.
Dobrze? Nie,
Chroń siebie i bliskich.
roztoczcie kordon za mną, a nie przede mną. Dobrze? Dziękuję. Proszę połączyć kordon z kolegą tutaj.
Wyłącz telewizję, włącz myślenie!
Wejdź ze mną tutaj.
A to pan wchodzi czy pan wychodzi?
Jesteś wolnym człowiekiem!
No to proszę pana.
Chodź z nami!
No ale nie jest pan posłem, czy jest pan posłem? Ale jest pan posłem?
Przejdźmy na stronę chodnika!
Tak. Tu pan żąda, żeby wchodzić, wychodzić. Dlatego się pana pytam.
Jeszcze raz.
Dzięki. No kochani, więcej tu policji niż ludzi!
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Wzywa się do zakrywania ust i nosa. Chroń siebie i bliskich.